Witam w Let's Playu German Truck Simulator. To jest symulator tirów, bardzo fajny, realistyczny. To zaczynajmy grę. Informuję was, że ja mam parę modów na śnieg na przykład i wersję najnowszą Austrii, która wyszła. To wybierzmy firmę, no i grajmy. Grę za bardzo nie wiem, jak trzeba przejść do końca, o co w niej... No wiem, o co chodzi. I polecam wam kody na przykład, ale trzeba sobie zrobić specjalnie. Bo zanim się uzbiera kod... No, źle wpisałem. No. No i ustawić sobie na kierownicę o tak. Wam. Jak chcecie o tak kierownicą myszkę, to ustawiacie w opcjach kontroler i przełączacie na klawiatura mysz. Nie klawiatura, tylko klawiatura mysz. No i ta strzałeczka nam wskazuje, co mamy wziąć. Jak widzicie tamto, no to bierzemy to. Musimy podjechać tyłem. Naciskamy ty. Mapę wyświetlamy my. O, albo taką, albo tak. Ale ja polecam wam taką. E, no taką mapę. I ta czerwona strzałeczka wskazuje wam, gdzie macie jechać. Hmm, brama. No dobra. Jak chcecie rozpocząć karierę, to jedziecie gdzieś, gdzie można kupić tira. No to w Rostoce takie coś jest. Na przykład tutaj, jak będę jechał, ale fajny tiru tam nie ma. Ja chciałem w Berlinie, ale za daleka droga do Berlina, więc nie będę jechał. No tak. Skręcamy w prawo. Kurde. No i zaraz w lewo musimy skręcić. No czerwone, no nie. A dobra, zresztą. Czekajcie chwilę, ja sobie mikrofon ustawię dobrze.
Dobra, mama. Teraz mnie na pewno będziecie słyszeć dobrze. No i tutaj jest. No, tiry nie są, nie są złe, ale nie lubię ich. Potem, by, potem będę sobie musiał wymienić. Enter. Wybieramy tira. Klasa C, klasa B. Mm, żółciak, nie. Nie wiem, wezmę tego. No to biorę. Dobra, teraz to wycofać będzie trudno. Żeby tam nikt nie zajechał mi droga. Droga, dobra. No. Jeszcze mi się naczepa od ciebie, odczepi. No nie, no. Ja mam moda na skanie tutaj. I wy będziecie mieć innego tira, jeśli nie wgracie modów. Bo ja mam skanie tutaj. A wy będziecie mieć Swifta, jakiegoś tam, nie znam takiej marki. Chyba zmyślona jakaś. No dobra, no to jedziemy do Bremy, tak jak nam każe. No i przypominam, musimy jechać po tej czerwonej strzałce. W grze musimy przestrzegać przepisu, przepisów, bo wtedy nam będziemy musieli karę płacić. Na przykład za czerwone światło, za wypadek płaci się karę. Nie polecam dużo modów wgrywać, bo może gra się ciąć. Ja tak kiedyś miałem... No nie, no. Ktoś gadu gadu. Nie, nie, nie odbieram. Mówię, że robię let's play, bo to mój pierwszy let's play. W Germana już jakby mały nawet grałem. Fajna giera. Pamiętam, jak grałem tu u mojego brata na wsi. Przepadałem. No ale jak długo grałem, to mi się w końcu znudził trochę. Więc trochę przestałem grać. Ale zawsze lubię sobie w niego pograć. Nie wiem nawet, czego on mi się nudzi. Przecież wszystko takie fajne, tir. Zobaczcie sobie. Realistyczne wszystko. Jakbyś na naprawdę jechał tym tirem. Nie jakiś Bus Driver osiemnaście w Hells. Tylko to jest naprawdę jakieś realistyczne.
Ja będę poradniki nagry-, let's play nagrywał. Mm, no tak, po przejażdżkach. W następnym let's playu go nagram jutro. Bo dzisiaj muszę lekturę przeczytać, no to jutro nagram. Następnego let's playa. Kupię tira jutro. Kupię Scanię klasy B, tylko kupiłem wtedy Volvo, tak po polsku będzie, bo to jakiś niemiecki chyba. Albo zmyślony. Mm, daleko jeszcze? Daleko jeszcze? Paliwo mamy pełny bak. Dobra, trzeba garaże kupować. Tylko garaż dopiero kup można kupić, jak sprzeda... kupisz tira. To ja w Rostoce sobie kupię garaż. Jeszcze wam pokażę, jak trzeba kupować ten garaż, gdzie on jest, jak y, zatrudniać kierowców. To zatrudniać kierowców wam pokażę w następnym displayu. A dzisiaj wam tylko pokażę, jak tiry trzeba kupować. I tyle. I garaże. Ślisko. Ach. Podobno trzeba takie łańcuchy sobie ściągnąć moda na koła i wtedy się nie będzie ślizgał. Takie łańcuchy trzeba. Jak ktoś nie umie wgrywać modów do Germana, bo na YouTube to nie widziałem, żeby był chociaż jeden poradnik taki, jak wgrywać mody. No to ja wam, ja wam pokażę. To się robi jak do symulatora farmy. Dokumenty moje, German Truck Simulator mod i tam się wkleja mody. To ja wam pokażę, poradnik nagram taki. Mam jeszcze jeden, jak wgrać mody do San Andreas. O, włączę muzykę, żeby się nie nudziło. Tylko przyciszyłem. Bo tej grze nie trzeba nic gadać za bardzo dużo.
When my receptionist gone, I don't turn off my phone. If you wasn't at home, then where were you? Tell me who's your new friend? I ain't never met them. You've been spending more time with your crew than me. Why you think I'm such a fool that I wouldn't follow you? Have you stuck inside my house without a ride?
So I call my girlfriends up, say I caught the hot truck, indicating they can stop the chicken. Oh my God, he's driving with the on up in my car. Oh my God, he's kissing, grinding over at the bar. Oh my God, he's trying to push my limits way too far. Oh oh, I'm about to have a nervous breakdown. Oh my God, oh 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 my God, gosh, oh my God, oh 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 my, oh my God. So I watch it like this, and I'm thinking that's it. I won't lower myself to smacking her, 'cause it wasn't her fault. 'Cause like me, she got caught, but I got a restraint from her. Oh my, now you look like such a fool since it all fell down on you. Don't be looking at me, I got no sympathy. Instead of living in my house, now you're taking boxes out. Thanks for making room, you're now an ex to me. Oh my God, he's driving with the on up in my car. Oh my God, he's kissing, grinding over at the bar. Oh my God, he's trying to push my limits way too far. Oh oh, I'm about to have a nervous breakdown. Oh my God, oh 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 my God, gosh, oh my God, oh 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 my, oh my God. Lucky I had a back. This fool don't even matter. He's just a bump in my flow. Give me the keys, I get it. Maybe that girl was sick. Go take your taxi back. Oh my God, he's driving with the on up in my car. Oh my God, he's kissing, grinding over at the bar. Oh my God, he's trying to push my limits way too far. Oh oh, I'm about to have a nervous breakdown. Oh my God, he's driving with the on up in my car. Oh my God, he's kissing, grinding over at the bar. Oh my God, he's trying to push my limits way too far. Oh oh, I'm about to have an oh my my God.
No ktoś mi cały czas wiadomości przesyła, tak jakoś widzę. No ale nie myślcie sobie, że ja cheatuję albo coś, bo kody naprawdę w tej grze trzeba używać. Bo za jedną dostawę dostaje się jakieś tysiąc złotych.
Oh my God, oh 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 my God, gosh, oh my God,
Ła, ale się przestraszyłem.
When my Reception is cold. I don't turn off my phone. If you wasn't at home, then where were you? Tell me who's your new friend?
Hmm, czy mi się zdaje?
I ain't never met
Jak jest ten mod zimowy, to w ogóle pasów ruchu nie widzę. Ale policji to tutaj nie ma, więc nie muszę. Więc mnie gonić nie będą. Mam duże trudności z, takich, z takimi pasami. Czasami. Wjadę nie na ten. No, ojej. No Jezu. Nie wiem czego, jak mam ten widok, to się fajnie jeździ, a jak ten, to tak dziwnie. Nie mogę po prostu, więc wolę ten. Prosto, prosto. Dobra, włączę muzę.
them. You've been spending more time with your crew than me. Why you think I'm such a fool that I wouldn't follow you? Have me stuck inside my house without a ride. So I call my girlfriends up, say I call the honey truck, indicating then you stop the chicken team. Oh my God, he's driving with the all up in my car. Oh my God, he's kissing, grinding over at the bar. Oh my God, he's trying to push my limits way too far. Uh oh, I'm about to have a nervous breakdown. Oh my God, oh, oh, oh my God, oh my God, oh, oh, oh my, oh my God. So I watch it like this, and I'm thinking that's it. I won't lower myself to smacking her, 'cause it wasn't her fault. 'Cause like me, she got caught, but I got a restraint from her. Oh my, now you look like such a fool since I fell down on you. Don't be looking at me, I got no sympathy. Instead of living in my house, now you're taking boxes out. Thanks for making room, you're now an ex to me. Oh my God, he's driving with the all up in my car. Oh my God, he's kissing, Grinding over at the bar. Oh my God, he's trying to push my limits way too far. Uh-oh, I'm about to have a nervous breakdown. Oh my God, God, oh, oh, oh my God, oh my God, oh, oh, oh my, oh my God. Lucky I had a backup. This fool don't even matter. He's just a bump in my flow. Give me the keys, I get it. Maybe that girl will save it. Go take your taxi back.
No dobra, no to prawie jesteśmy na miejscu. Były stacje benzynowe, no ale jak widzicie na wskaźniku nie potrzebuję żadnego paliwa. No to jadę dalej w trasę. I tak zaraz będę go porzucał, tego tira. Więc to nie jest yy, zwykły tir, że jakby ktoś sobie tą grę dopiero ściągał i by se chciał zobaczyć. To jest mod. Ten interior tak samo był z modem już. Ja mam wszystkie klasy podmienione A B C. To wszystkie klasy. No dobra, no to jedziemy. Zaraz się przeteleportuję, jak dostarczę ten ładunek do, do, do Roztoki. Tylko muszę sobie kupić. Dzisiaj wam jeszcze pokażę, bo nie chce mi się szukać jakiejś ten agencji rekrutacyjnej, bo jak chcecie kogoś zatrudnić, to musicie agencję rekrutacyjną jakąś znaleźć, czy jak to się nazywa. A jak chcecie jakoś tira kupić w, w garażu swoim, no to musicie y, jak, no, jakiegoś lidera tirów znaleźć. Na przykład ja znalazłem już. On, on jest pod literą D. Y, no, no, literą D. No właśnie z wyładowywaniem paczki to są takie trudności, że ja nie mogę. Dla mnie pra-, trudności nie ma, ale dla was mogą być. Se zmienię kontrolera, bo, bo do wyładowania to muszę mieć inny kontroler. No, jak widzicie, ładna Scania. Hmm? Fajny znaczek.
To jest fajne. No to jedziemy. Tylko mi się tak źle kieruje tym kontrolem, że ja nie mogę. Nie wiem, kto by chciał w to grać, jakby producenci nie wzięli tego kontrolera, klawia-, klawiatura i mysz. No to nie wiem, ja na pewno bym nie chciał w to grać. No i jest. Hmm, nawet naczepy są, jest siniak na naczepach, nawet. Mam firmy inne. Też sobie ściągnę firmy, na przykład Biedronka, no jeszcze Dychyly. No nie, drift znowu zrobiłem. Trzeba znowu podepnąć naczepę. Sorry, że tak cieniacko jeżdżę, ale się trochę spieszę, bo muszę zobaczyć to G G, kto mi tam przysłał. Ale w następnym let's playu tak nie będzie. No nie, nie. Ciekawe, ile wyjdzie ten let's play minut. Z dziesięć minut powinno wyjść. Oby nie dwa party, bo będę musiał łączyć je. Ale dwa party nie powinny być. Jakby ko-, jakby ktoś nie mógł ruszyć, to proszę wcisnąć spację, bo pewnie będzie miał na hamulcu. Ja tak kiedyś miałem. I spację i jedziemy dalej. Widocznie po spedu to mi nie podmieniło. Ale mam firmę Biedronkę, D H L i jeszcze tam jakąś mam. Aby dostać ładunek w sensie zamienić. No i widzicie, trzeba cofać. I naczepa się może rozłączyć. Trzeba cofać. Mm. Z górnej kamerki. No ale wtedy miejsca nie widzę. Więc tak, ja tak wolę najbardziej. Jak byłem mniejszy, to mi się chyba z dwa razy udało to. Jest. No i się udało. Na czas. Kara za szkodzenie sto pięćdziesiąt. No, to początkujący. No i widzicie, w drodze do salonu z ciężarówkami w mieście Roztoka. No i widzicie, wiadomości dostajemy. Masz piękne... Nie, myślałem. No, tutaj jest. Poczta. Witaj w klubie, ble, ble, ble. Dobra. Dobra, no to kupujemy naszego, nasz garaż. E, nieźle nawet. Dlatego wolałem tego tira niż tamtego. Jest ładniejszy, jak w busie bym jakimś był po prostu. Jak dla mnie to jest... Nie no.
Pracuj dla nas akurat. No i widzicie U P I, U P C. Ups, kurna, tu C pisze. I Transinet zostało podmienione na U P C. Tradeaux niestety nie zostało. Dobra, no i pod takim czymś białym tirem jakby są garaże. No i je możemy kupić. Bierzemy na to, tylko musimy mieć siedemdziesiąt pięć tysięcy. Chcę kupić garaż. No to dobra. No nie! Dychyly zostało podmienione na Stokes. Ja tam wolę Transinet. Dla U P C będę pracowałem, bo ja tam wolę tą firmę. Bo potem ci takie coś przyjdzie. Albo zrezygnujesz, albo byś miał własną firmę. Ja wolę tam własną. No i widzicie, modernizuj, czyli będzie to większe mieć garaż. Ale jak chcecie coś zrobić, to niestety jakieś tiry kupić, to musicie je koniecznie zmodernizować. No to właśnie pięćset tysięcy kosztuje. No i widzicie, modernizacja. Yy, tu są tiry, a nie, tu są kierowcy na dole, a tu są tiry. I zamawiać. No i musicie mieć bazę jakąś odkrytą. Widzicie? Ja tą bazę odkryłem i mogę sobie tiry zamawiać. Tylko to, widzicie? Bierzecie to, sprzedaj, zamień, serwis. Jak chcecie na przykład tego tira jako swojego, to zamień klikacie. Widzicie? I jest mój. I zamień. No i widzicie. Serwis. Tu, tu jest naprawa, kolor lakieru. Tutaj jest modernizacja, kolor lakieru. To zmiana koloru, zamknij. I widzicie, musicie mieć agencję rekrutacyjną. Yy, ja wam pokażę, jaki, jak ich wystartować. W następnym let's playu pokażę wam, jak zatrudnić kierowców. I następny ładunek znowu będzie. No dobra, to do, do widzenia, do następnego let's playa już jutro.